Stanisław, w tym trudnym czasie mamy okazję, żeby się na chwilę zatrzymać, porozmawiać. Na początek chciałem cię zapytać, jak twoje zdrowie, jak sobie radzisz w tym ciężkim okresie pandemii koronawirusa?
Znaczy zdrowie jest wszystko w porządku, natomiast na pewno jest to trudny czas dla nas wszystkich, przede wszystkim też dla trenerów, że nie możemy tak prowadzić tych zajęć bezpośrednio z zawodnikami, tylko niestety treningi są prowadzone online, chociaż to też jest jakieś dobre wyjście, no bo te dzieci, cały czas mamy kontakt z chłopcami, z zawodnikami, możemy z nimi porozmawiać, natomiast na pewno dla trenerów jest ciężko, bo fajnie jest prowadzić zajęcia, jeśli jednak ta grupa jest przy tobie, możesz też porozmawiać z zawodnikiem. Także ciężki czas, ale jakoś na razie sobie dajemy radę, jest rozwiązanie takie, po prostu te treningi online są prowadzone na bieżąco.
Jak już wspomniałeś o tych treningach, powiedz, na jakich elementach się w nich skupiacie, co chcecie poprawić u zawodników. Wiadomo, że no nie polepszy to i nie zastąpi kontaktu bezpośredniego, no ale hokej jest taką dyscypliną, że trzeba na bieżąco trenować.
Znaczy akurat mam taką grupę starszą chłopców w wieku 15-16 lat. Akurat 3 razy w tygodniu prowadzimy zajęcia, akurat skupiam się, znaczy w każdym dniu wiadomo co innego. No, akurat poniedziałki u mnie to jest siła i stabilizacja, czyli wzmocnienie mięśni głębokich. W środę pracujemy nad koordynacją i przede wszystkim nad mięśniami brzucha. I w piątek to wychodzi tak, że są siła nóg i wychodzi, tam są troszkę interwały takie, wiadomo, stacjonarne, no bo to wszystko się odbywa w mieszkaniach. Powiedzmy, ktoś ma dom, no to może wyjść gdzieś na podwórko, ale wiadomo, że to są ograniczone warunki do pracy. No ale dajemy sobie radę i tak jak ja mówię, ja te 3 dni prowadzę tak, że staram się im te treningi zrobić urozmaicone, żeby po prostu dla każdego po prostu wzmocnić przede wszystkim zawodników, bo wiadomo, jaki mamy okres i oprócz tego są oczywiście też fajne turnieje zorganizowane przez Cracovię i przez naszą firmę sponsorską, czyli CANPACK. I tam chłopcy dużo pracują też nad techniką kija, tak dzisiaj były te elementy pokazane na treningu i tam biorą udział w konkurencjach takich technicznych z kijem, z krążkiem, też w miarę możliwości oczywiście gdzieś tam na zmniejszonym polu mają konkurencję i mogą wygrać fajne nagrody.
Ile dzieci, młodych chłopaków trenuje? Wiemy, że jesteś tutaj, uściślając, trenerem grupy Młodzika.
Znaczy ja jestem młodziku, no to tam akurat jest sytuacja taka, że tam jest około 17 zawodników. Jeszcze jest akurat też fajnie z tej strony, że po prostu też część zawodników, która skończyła, znaczy już była w tym roku w wieku juniora, nie ma możliwości trenowania na razie tutaj, mieszkają poza terenem Krakowa, też się łączy ze mną na online i też się włącza do tych treningów z grupy juniora, także tam jest grupa około 18 zawodników. I mówię, no i tak sobie pracujemy 3 razy w tygodniu. Na razie jest frekwencja dosyć fajna. Cieszę się, że mamy taki kontakt przynajmniej jeśli chodzi o pracę z zawodnikami.
Jakie cechy powinien posiadać trener, który pracuje z dziećmi i młodzieżą? Bo zapewne no, taka praca różni się od tej z seniorami.
Ja akurat miałem możliwość tylko pracowania z młodzieżą, z dziećmi. Wcześniej miałem akurat z młodszymi rocznikami, teraz mam akurat, jeśli chodzi o taką stricte przypisaną grupę, no to jest grupa młodzika, czyli już chłopcy tacy, tak jak powiedziałem, 16-letni. No na pewno to jest taka praca, że trzeba czasami umieć z tymi zawodnikami rozmawiać, bo różne są sytuacje, ktoś ma jakieś problemy osobiste, trzeba umieć porozmawiać. Na pewno trzeba motywować dużo, bo mamy takie czasy, że po prostu za niektórymi trzeba po prostu nawet, jak to się mówi, gonić, krzyczeć, żeby zmobilizować do pracy, ale grupa była fajna. No, szkoda, że nie dokończyliśmy sezonu, bo akurat ta grupa młodzika awansowała do Mistrzostw Polski i szkoda, bo w kwietniu by brali udział w mistrzostwach, a tak niestety ta pandemia zatrzymała, jeśli chodzi o finały Mistrzostw Polski młodzika i nie uczestniczyliśmy tak, oczywiście inne drużyny w Polsce, a szkoda, bo to fajne, fajne przeżycie i fajne, fajne wyzwanie dla chłopaków.
Skoro już tu rozmawiamy o uprawianiu hokeja w tych grupach młodzieżowych, cofnijmy się sporo w przeszłość i powiedz, dlaczego ty wybrałeś akurat tę dyscyplinę sportu?
Ja akurat przypadkowo, powiem tak, no, akurat tu jest taka szkoła, dziesiątka, ta szkoła podstawowa była koło lodowiska i tam też były klasy hokejowe. Ja akurat nie byłem w takiej klasie hokejowej, ale z racji tego, że dosyć sprawny byłem, po prostu w trzeciej klasie robili nabór, no i zostałem też dokooptowany do klasy hokejowej. Od czwartej klasy szkoły podstawowej był taki nabór i tam dosyć szybko złapałem, jak to się mówi, bakcyla, gdzie ta dyscyplina naprawdę mnie pochłonęła, po prostu każde dni spędzałem na lodowisku, jeszcze niedaleko tutaj akurat mieszkałem, także dyscyplina mnie pochłonęła i naprawdę zafascynowała. Szkoda, że tak mało popularna w Polsce, ale ja pamiętam te czasy wcześniejsze, gdzie człowiek zaczynał, także no, tylko i wyłącznie hokej się liczył w tamtym czasie. Tak był człowiek pochłonięty tą dyscypliną.
Byłeś członkiem tej legendarnej drużyny, która po 57 latach odzyskała tytuł mistrza Polski dla Cracovii. Jak wspominasz tamten sezon, tamten okres?
No na pewno tak, bo ten 2006 rok to mistrzostwo po tylu latach, gdzie zdobyliśmy mistrza właśnie, to naprawdę fajne. To były przede wszystkim, to były takie czasy, że wiadomo, że był taki w ogóle ogólnie ze strony kibiców był taki nacisk, że faktycznie, że jest to zrobienie naprawdę duża sprawa, czyli to odzyskanie tego mistrzostwa po tylu latach i udało się. Od początku była naprawdę zmontowana naprawdę mocna ekipa. Fajni zawodnicy poprzychodzili naprawdę z dorobkiem takim reprezentacyjnym. No i udało się i wiadomo, po ciężkich tam bojach w 2006 roku zdobyło się mistrza Polski po tylu latach. Na pewno to pamiętam do dzisiaj, no zresztą medal jest <laughs> w gablocie, jak to się mówi, i na pewno fajne wspomnienia i fajnie, że z klubem macierzystym, gdzie się sam wychowałem, czyli mówię w Krakowie. No.
Starsi kibice zwłaszcza pamiętają wówczas, że no, hala pękała w szwach, nadmiar tych widzów, to z pewnością wam też dodało takich skrzydeł.
No tak, przy tych starych trybunach jeszcze, gdzie wszyscy stali, to naprawdę <laughs> ten doping to się pamięta do dzisiaj.
Z racji tego, że mówię, że raz, że był przede wszystkim fajne mecze finałowe, taki sukces po tylu latach, chociaż mówię, rok wcześniej tam zdobyliśmy wtedy, pamiętam, brązowy medal po wejściu zaraz do Ekstraklasy w pierwszym sezonie, ale mówię, w drugim sezonie już odzyskać po tylu latach Mistrzostwo Polskie to naprawdę była duża sprawa i na pewno będę to pamiętał jeszcze długo, długo, pewnie do końca swoich dni, jak to się mówi.
Jaka była wówczas atmosfera w szatni? Z kim tobie się najlepiej z ówczesnych zawodników współpracowało, grało na lodzie?
Znaczy tak, to przede wszystkim tak, no to wiadomo, tutaj Wołankowie Cracovii, no to już mówię, całe życie człowiek spędził, czyli tutaj Marcin Cieślak, Paweł Kozendra, potem doszedł też długo z nami był obecny kierownik drużyny, czyli Sebastian Witowski, z takich zawodników z zewnątrz, no to na pewno Damian Słaboń, tam Piotr Sarnik, czy oni byli z Wołankami z Zagłębia Sosnowiec, potem bracia Piotrowscy też przyszli z Nowego Targu, także ekipa była fajna i mówię, i sukces też duży w tym czasie akurat.
No, mamy nadzieję, że ta pandemia się wkrótce skończy, będziemy mogli wystartować z nowym sezonem, z nowymi rozgrywkami. Jakie ty masz dalsze cele, plany na swoją karierę trenerską?
Czy plany? No ja po prostu przede wszystkim na razie, mówię, miałem grupę młodzika, gdzie tam jakiś sukces był uzyskany, no może nie do końca, bo wiadomo, nie wystartowało się w tych Mistrzostwach Polski, natomiast teraz dopiero po sezonie będziemy wiedzieć, kto ja, bo to też nie wiadomo, jaką kto będzie miał kategorię wiekową. No, ja nadzieję mam, ja przede wszystkim mam taką, jeśli chodzi o swoją pracę tutaj w klubie, że chcę też indywidualnie podejść do każdego zawodnika i chciałbym, żeby po prostu któryś z tych zawodników, tak jak teraz już obecnie powiedzmy są, czy tam Radek Sztoniusz puka do pierwszej drużyny, Antek Dziurdzia, czy Mateusz Bezwiński, tam jest jeszcze Jacek Szczepanik, wiadomo, bramka, żeby któryś z tych chłopaków, których jeszcze teraz sprowadzimy, żeby też za parę lat miał możliwość zagrania w Ekstraklasie w drużynie Cracovii. To jest moim zdaniem największy taki sukces trenera, jeśli chodzi o prowadzenie młodzieży. Nie jakiś sukces tutaj nawet bieżący, tylko bardziej o sukces tego chłopaka, który po prostu gdzieś tam się dostanie na wyższe szczeble, nie mówiąc już o reprezentacji, czy nawet jakimś wjeździe może zagranicznym, ale mówię, że to jest taki sukces trenera największy.